Witam serdecznie, jestem ze wspaniałą ekipą.
Siemano, siemano.
Jest Grzesiu, jest Piotrek, jest Tomek. Kurde, ale to były wspaniałe doświadczenia, przyznam wam szczerze mówiąc, że tak bardzo chcę walczyć. Po prostu wypluwam sobie teraz, że tak powiem, każdy trening, który opuściłem i w ogóle, co nie? Dziękuję bardzo serdecznie Tomkowi, naprawdę za początkowy etap przygotowań i w ogóle będę tak ciężko trenował, ile wlezie po prostu.
A dlaczego początkowy? A co, gdzie byłeś dalej?
Dalej walczyłem z wagą. A po prostu dziękuję Piotrkowi za każdego cepa przyjętego. Dziękuję Grzesiowi za...
Dobrze było.
Dziękuję Grzesiowi za to, że wyszedł ze mną. Dziękuję również Tomkowi Królowi w Szczecinie. I dziękuję wszystkim chłopakom, z którymi trenowałem B S S z Team Stargard i B K S Szczecin. Jesteście kozakami, naprawdę.
Dla mnie, dla mnie Mateusz tak pokazał charakter.
Dziękuję bardzo.
Jest!
Pięknie było.
Ostro!
To pokaż. To pokaż.
Ja pierdolę, co tu się odjebało. Nie ma, nie ma miękkiej gry, kurwa. Baby się nie pierdolą w tańcu. Pa.
Kurde, obiecałam wam na konferencji, że bez względu na wynik będę walczyć do końca. Dotrzymałam słowa. To był mój debiut, ale to jeszcze nie koniec. Wow. Do zobaczenia. Dziękuję wam za wsparcie, za miłość, za wszystko. Świetnie się bawiłam. Jeszcze raz wielkie dzięki. Było zajebiście. Bęk!
Kochani, chciałem wam serdecznie podziękować za to, że byliście ze mną. Może mało było, było tego Team Gola, ale tym osobom, które były za mną, bardzo dziękuję. I zapomniałem pozdrowić i podziękować najważniejszej dla mnie osobie, mojej mamie. Mamo, kocham ciebie. Dziękuję, że tak mnie wspierasz. Wiem, że się stresowałaś. Udało się. Przed walką, bo wiecie, moja mama nie ogląda takich walk. Powiedziałem mamie, mamo, nie przejmuj się, nawet jakbym mnie znokautował, nawet jakbym stracił przytomność, to jest normalne, tak się dzieje. Na treningach to ja cały czas tracę przytomność, cały czas dostaję nokauty, nie przejmuj się, nic się nie stanie, nic się nie stresuj. A mama, no jak tracić przytomność? Ja mówię, tak, to się cały czas dzieje. Co trening, tracę przytomność. Wiecie, musiałem przygotować mamę na ewentualny knockout. <laughs> Dzięki, że jesteście ze mną. Kurwa! Udało się. Pora odpocząć, naprawdę. Rafał, też szacunek dla ciebie, że podjąłeś tą walkę. Trzymaj się, brachu. Słuchajcie, byłem tam taki nabuzowany, to są emocje nie do opisania. Naprawdę. Aż się łezka wokół kręci, bo naprawdę przepracowałem ten czas. Dałem się wszystko i spełniłem swoje marzenie. Dziękuję wam. I powtórzę to, co mówiłem w studio Fame M M A na koniec. Jeżeli byliście Team Rafonix, to zostańcie Team Rafonix, bo każdemu możecie podwinąć noga i jebać fałszywych ludzi. Elo.
Bugie!
Uuu, wygrana!
Jest nasza!
I to przez poddanie! Bęk, kurwa, Damiana szkoła i Saszki szkoła.
Lecimy na after party!
Sa, sa, Sasza psychikę, Damian technikę. I bęk, i wracamy! Bu, bu, bu! Z Wawa Cars również Damian dziękujemy i szalejemy teraz. Jak ci rozwalimy furę, mam nadzieję, że nie będziesz zły. Bang! Najlepsze fury, Wawa Cars.
Mordki kochane! Elpro, jak ci się podobała moja walka?
Siemanderko. Zajebiście, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Grzesiu?
Moim zdaniem najlepsza walka dzisiejszej nocy. Czekaliśmy na nią bardzo długo.
Tak. Także ja jeszcze raz chciałem wam wszystkim podziękować, że byliście ze mną, wspieraliście mnie, pisaliście do mnie, czekaliście na tą walkę i odbyła się dzięki Federacji Fame M M A, bo reszta walk była zamknięta, nie odbyła się.
Kto ty jesteś? Gdzie mieszkam, mówią na mnie mała. sto procent serca w hip-hop tu wkładam i to działa. Już kiedyś był mnie Prince, a dziś robicie hałas. Jak nie wiesz, skąd się wziąłem, to zapytaj Rafała. W W A cecha, na dobre płyty każdy zawsze tutaj mocno czekał.
Wracamy, wracamy do domku i słuchamy tego pana, co tam kurwa siedzi. Gdzie on tam jest? Tu trener puszcza nam najlepsze kawałki, a tam Grzegorz. No. Teraz dla naszych kobiet, prawda dziewczyny? Tomasz, dla Agatki.
Kochana moja, dla, dla ciebie.
Grzegorz, dla Kasi.
Yo, Kaśka.
Dla Marietki. Dziewczyny, to o was i do was.
Jesteś jak żabica w ogrodzie botanicznym.
I jedziemy do was, jedziemy.